Cześć moi kochani. Witam Was bardzo serdecznie.
A ty wiesz w ogóle, gdzie my idziemy?
Nie mam pojęcia. W kolejnym filmie na moim kanale. Jestem w Chorwacji. Będę dzisiaj nagrywała Wam vloga Soft Spoken. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zobaczymy, jak dużo Wam pokażę. Idziemy po prostu przed siebie, nawet nie mamy planu na to, co będziemy robić. No i tak, jest bardzo, bardzo gorąco. Jakieś trzydzieści dwa, trzydzieści cztery stopnie, coś takiego. O, mamy zielone światło, trzeba iść. <laughs> Okej. I zobaczymy, jak, to, jak ten dzień się potoczy. Teraz Wam pokażę mojego męża, proszę Państwa. Patrzcie teraz. Chcesz coś powiedzieć do vloga? Nie wiem, czy on chce Wam coś powiedzieć. Czekajcie. Chcesz coś powiedzieć do vloga?
Nie.
Nie, nie chcę nic Wam powiedzieć. Dobra, to my lecimy. Słyszycie pewnie mnóstwo, um, jak oni się nazywają? E, to nie są świerszcze, to są, że świszczy tu przez cały dzień i przez całą noc coś takiego jak szarańcza? Nie jestem do końca tego pewna. Dobra, my lecimy dalej. Coś Wam pokażę. Zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie z takich em, teoretycznych rzeczy to jesteśmy tutaj już drugi, trzeci dzień? Drugi czy trzeci dzień jesteśmy? Jesteśmy tutaj, co? Nie, czwarty, nie. Trzeci dzień chyba. E, przyjechaliśmy w poniedziałek. Słuchajcie, podróż była strasznie, strasznie długa i męcząca, bo jechaliśmy szesnaście godzin, a to jest, no, wiecie, dwa razy tyle, co do Polski na urlopy, także bardzo, bardzo dużo. Mm. No i tak jak Wam mówiłam, jest tutaj gorąco. Nawet czasem aż za, ale ja lubię gorąco, więc jest okej. No i co jeszcze z teoretycznych rzeczy? Ciężko się niesie tą kamerę, słuchajcie. Ja bardzo rzadko nagrywam vlogi. O, już mi ręka usycha. <laughs> Także nie jest to łatwe, ale nagram dla Was. Nagram dla Was i nagram na pamiątkę. Teraz właśnie przechadzamy się tutaj uliczkami. Zobaczcie sami.
Jest bardzo, bardzo klimatycznie i tutaj właśnie w tych uliczkach e, nie słychać tych e, chrabąszczy, czy co to jest, nie mam pojęcia. Jeżeli widzicie, że obraz trochę trzęsie, to musicie mi to wybaczyć, ale ten aparat nie ma chyba w sobie stabilizacji obrazu, dopiero obiektyw trochę to stabilizuje, ale na ile to ta stabilizacja tutaj jest, no to też nie umiem wam powiedzieć, czy jest ok, czy jest może bardzo trzęsąco. No i tak, odpoczywamy sobie tutaj, o, proszę bardzo, mój mąż podróżnik powiedział, że nie chce za bardzo być we vlogu, ale i tak go nagram, także nie ma nic do gadania, że tak powiem. Jak się czujesz tutaj w Chorwacji?
Okej.
Jak bardzo, ok?
Na pięć.
pięć na dziesięć?
Na dwa.
pięć na dwa, ok. Czyli, o, gdzie, gdzie zmierzamy? W tę stronę. Ogólnie Split, bardzo duże miasto. Jeszcze nie zdążyliśmy go odkryć. No tak jak mówię, jesteśmy tutaj trzy dni, a pobyt mamy do przyszłego piątku. Nie mam pojęcia też, czy ten vlog będzie takim vlogiem tylko z dzisiejszego dnia, czy może po prostu urywki z różnych dni, jak będę miała przy sobie aparat, wam ponagrywam i wszystko sklecę w jeden film, no ale to sami zobaczycie zresztą, jak ten film będzie wyglądał. Także my lecimy dalej, jak będzie coś ciekawego do pokazania, to wam oczywiście pokażę. Kochani, chciałam wam powiedzieć też, co mam dzisiaj na sobie. A więc okulary, które tutaj widzicie, to są okulary z T K Maxa Pepe Jeans. E, bluzeczkę, szczerze mówiąc, ona jest z Lumpeksu, także ewentualnie napiszę wam w opisie, z jakiej firmy jest, jest ona. Spódniczka jest ze Stradivariusa, ale tak naprawdę to jest, to są spodenki, także wszystko bezpiecznie, wygodnie. A jeżeli chodzi o buty, to to są Timberlandy. W nich stopa wygląda na dużo, dużo większą, ale są bardzo wygodne. Także tak prezentuje się mój outfit, a nagrywał was mój mąż, kamerzysta.
Właśnie wchodzimy do e, murów tutaj, wiecie, zamku jakiegoś tam, nie, pałacu, pałacu, ale nie pamiętam kogo. Ja wam napiszę, bo ja zawsze zapominam. No i zobaczcie, jak to wygląda. Jest bardzo, bardzo ciemno. Tutaj zapewne nie będziecie nic widzieć, ale jest bardzo, bardzo ciemno, jest dużo chłodniej. Tu już okulary nie są potrzebne, nawet widzicie, <gasps> nawet widzicie, jak mi się wszystko odcisnęło i jaka jestem spocona, o mój Boże. Zobaczcie, jak tu wygląda środek. Mój mąż też się męczy w tej pogodzie, słuchajcie. Ale ja naprawdę bardzo lubię taką pogodę, także mi to tak nie przeszkadza. Ludzi oczywiście mnóstwo. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Chcecie małe A S M R? Posłuchajcie tego. Mam nadzieję, że było w ogóle cokolwiek słychać. Także słuchajcie, my jesteśmy na wakacjach, żeby odpoczywać, bez jakiegoś większego planu. Czy on robi siku? Okej, tego się nie spodziewaliśmy. <laughs> Wow, zobaczcie, jak pięknie. Wow. Idziemy tam, zobaczymy, jak tam wygląda. Słuchajcie, ja zawsze zapominam nazwę tego pałacu. Czyj to pałac był? Jak sobie przypomnę, to wam napiszę tutaj. I będzie wszystko jasne. To będzie taki vlog dosyć luźny. Ja zazwyczaj vlogów nie nagrywam, więc wiecie, że nie mam z tym, e, nie mam w tym doświadczenia. Ale coś tam sobie zobaczycie. I mam nadzieję, że to będzie przyjemny, relaksujący vlog. Wow.
A teraz pokażę Wam coś, co jest naprawdę bardzo, bardzo piękne. Spójrzcie, tu się wszyscy zbierają w tym pałacu. I spójrzcie w górę. Jak to świetnie wygląda. I teraz możecie zauważyć, że nie ma u nas w ogóle chmur. Jest czyste niebieskie niebo. No i powiem Wam, że w tym pałacu jest też dużo, dużo chłodniej. A to mój mąż. Też Wam pokażę. Zobaczcie sobie, jak odpoczywa. Prawdziwy turysta. Niestety Kaśki nie zabraliśmy ze sobą, ale Kaśka musi pracować, słuchajcie. A tu siedzieliśmy poprzedniego wieczora. Mogliście to widzieć na Instagramie. Wszyscy tutaj oblegają te schodki, bo bardzo, bardzo przyjemnie się tu odpoczywa. Szczególnie właśnie wieczorem, tak samo jak zrobiliśmy to my. Okej, mój mąż gdzieś idzie. Gdzie? Nie mam pojęcia. Idziemy tędy, zobaczymy, co się dzieje tutaj. Okej. Ciężko jest czasem ominąć tych wszystkich ludzi, powiem Wam szczerze, ale dajemy radę. Właśnie zrobiliśmy przystanek w, jak zwykle oczywiście przy tym pałacu. Także nie wiem, czy mnie teraz mocno nie prześwietla, bo jestem bardzo, bardzo pod światło. Być może tak, być może jestem bardzo mocno prześwietlona, ale wybaczcie mi to. Przed chwilą zjedliśmy lody, rozpuściły się w momencie, ale były bardzo, bardzo pyszne. Stracciatella i pistacja to są moje w ogóle ulubione smaki. Dajcie znać w komentarzach, jakie smaki wy lubicie, jeżeli o lody chodzi. Um, tak, a ja z powrotem odkładam kamerę, bo wzbudzam zainteresowanie. Ogólnie bardzo dużo osób polecało nam przyjście na rynek właśnie w Splicie, że to są lokalne owoce, warzywa od rolników. Jednakże widzę, że już w tej godzinie, o której my jesteśmy, jest już naprawdę bardzo mało e, wystawców, którzy by swoje produkty tutaj właśnie wystawili, ale jak widzicie, jakie piękne winogrona. Wow, to wszystko jest takie piękne i wyrośnięte. Nie to, co w Niemczech. <laughs> Właśnie sobie tak sprawdzamy, co tutaj na tych ryneczkach ciekawego jest.
Oliwę z oliwek mieli tam.
Co mieli?
Oliwę z oliwek.
O kurna, będziemy musieli kupić. Oliwę z oliwek na pewno musimy kupić na sto procent. Aha, okej, teraz już wchodzimy tutaj w wydział odzieżowy, to nas w ogóle nie interesuje. Ogólnie dajcie znać, jak wy macie na wakacjach, ale jeżeli chodzi o odzież, no to my się tutaj w-, na rynkach nie zaopatrujemy. Teraz jesteśmy na punkcie widokowym, zresztą możecie to zobaczyć tutaj. Zaraz też wrzucę wam przebitkę, jak pięknie tutaj wszystko wygląda. Jest strasznie dużo ludzi, yy, każdej narodowości tak naprawdę. Mm, ale i tak jest pięknie. My lubimy ogólnie bardziej takie spokojne wakacje, ale lubimy też dużo chodzić, niekoniecznie zwiedzać jakieś muzea i tak dalej, ale po prostu chodzić sobie, spacerować, e, zwiedzać to, na co mamy ochotę. Nie lubimy też mieć wszystkiego zaplanowanego, wolimy sobie, wiecie, tak na spontanie, tu sobie zajść na coś, tu sobie zajść na coś, em, ale dzisiaj jest naprawdę ekstremalnie gorąco. Bardzo ładne jachty, bardzo ładne. Spaceringu ciąg dalszy. No i upału ciąg dalszy. Kochani, jak widzicie, jest już następny dzień. E, I słuchajcie, wczoraj się z wami nie pożegnałam, dlatego że nie wiem dlaczego, po prostu jakoś padliśmy, nie było już nic ciekawego do pokazywania. E, dzisiaj mamy już następny dzień, dlatego widzicie, że wyglądam trochę inaczej. Jesteśmy sobie, słuchajcie, tutaj o, na e, promenadzie i chillujemy sobie. Nic ciekawego nie będziemy dzisiaj robić, tak szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak jeszcze coś ciekawego wydarzy się w, na naszym urlopie, to dam wam znać, pokażę wam tutaj, a jeżeli nie, no to miłego dnia, do zobaczenia.